Ale wieje fajnie, co Ela? Uważaj na te kolce. Na kamień sobie wejdź. Ale fajny wiaterek. Wow, widzisz? Wow. Ale fajnie, co?
Super.
No. Widziałaś jak elegancko? Wiaterek wieje, co? Tu fajnie nagrywam wideo, to jest super piękny widok. Poznajesz góry, Ela? <laughs> A tam jest tego, grób tego motocyklisty tam na górze. On tam jest pochowany. Tam u góry jest. Ten motocyklista co się rozbił. Poznajesz, Ela?
Zimno, co?
No, tutaj wiaterek jest fajny. No, zimno nie jest, ale wiaterek jest fajny. Chodź tutaj, zobaczysz góry, Ela. Muszę cię nagrać. Bo następnym razem przyjedziemy znowu większe. Wtedy miałeś 2,5 miesiąca. No, tutaj to jest spektakularne. Zobacz, Ela. Dzisiaj mam ładną pogodę, zobacz. Tutaj chodź.
Ładny kolor ma ten Abraham Lake.
No, tu ta woda ma niesamowity kolor. Taki zielonkawy, nie? Ale wieje fajnie.
Ja.
Co tak wieje? Haj! Jesteś góra o nosek zapchany? To musisz wydmuchać go. To wydmuchaj nosek. Tam Ela była na tej górze, jak miała 2,5 miesiąca.
Zimno, zimno.
Ja, zimno? Bo ty wyspałaś się dopiero.
Nie no, spała, no. Się szykowała, to słuchaj.
O ja, racja, racja. No, dzisiaj jest ładnie. Dzisiaj jest elegancko. Uważaj, uważaj, nie wywal się znowu. Bo będziesz miała aui. Chodź tutaj, zobaczysz coś. Coś ci pokażę, chodź ci pokażę, szybko. Chodź. Chodź, coś pokażemy. Chodź. Idziemy do góry, chodź. Gdzie jesteś? Chodź.
Aisha. To idzie.